Cześć! Ja nazywam się Ziemowit Zgoliński, nazywany ZiemoFit Motivation 24. Jestem aktywnym kierowcą w transporcie międzynarodowym. Pracuję dla firmy ExtregoSA. I z tego miejsca serdecznie zapraszam Was na kolejny odcinek Trenuj z Ziemowitem. Znajdujemy się aktualnie we Francji na autostradzie A25 i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam kilka ćwiczeń z użyciem skakanki, które możecie wykorzystać w swoim treningu. Na chwilę obecną pada śnieg, mocno wieje, warunki są naprawdę bardzo trudne, ale to nie znaczy, że trzeba odpuszczać. Właśnie im trudniej, tym bardziej ekscytujące jest to, co robimy. Dlatego, moi mili, do dzieła. Pamiętajmy, żeby każdą aktywność rozpocząć od porządnej rozgrzewki. Jak to zrobić? Już to wszystko wytłumaczę. Mianowicie, pamiętajmy, by każdy staw naoliwić go przynajmniej 10 razy. Ja zaczynam od głowy i robimy 10 raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, raz, dwa. Tak? I 10 razy. I następnie krążenia w ramionach. Do przodu 10 razy, do tyłu, ramiona, barki, do przodu, do tyłu, bioderka, 10 w prawo, 10 w lewo, kolanka, 10 w lewo, do środka, 10 w prawo, na zewnątrz, stopy, nadgarstki, Jedna, druga. To jest oczywiście forma skrócona. Każdy indywidualnie dostosowuje rozgrzewkę pod siebie. Są rozgrzewki długodystansowe, które zajmują 10, 15, 20 minut. Są takie, które wymagają jedynie 2-3 minut wkładu pracy. Ćwiczenie numer 1. Bieg ze skakaneczką. Skaczemy sobie równiutko. Raz lewa, raz prawa. Na przemian. Tak. Wdrażamy się w temat skakanki. Luźniutko, bez stresu. Taką czynność wykonujemy 1 minutę pracy, z czego następnie 30 sekund przerwy. Ćwiczenie numer 2. Skip A. Kolanka jak najwyżej. Równe tempo. I tak jak w ćwiczeniu numer 1, minuta pracy, następnie 30 sekund przerwy. Ćwiczenie numer 3. Uwaga, po 3 przeskoki na jedną nóżkę. I jedziemy. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. I tak dalej. Ćwiczenie wykonujemy minutkę i pół minutki przerwy. Kolejne ćwiczenie. Kładziemy skakankę na ziemię i robimy kombinację ćwiczeń. Przysiad, wyskok, pompka, przeskok przez skakankę, z powrotem i powtórka. Przysiad, wyskok, pompka i przeskok przez skakankę. I tak 10 razy. 10 razy 30 sekund przerwy. Hop, hop.
Następnym ćwiczeniem i ostatnim przygotowanym w tym odcinku jest poruszanie się z tą oto znakomitą piłeczką tenisową. Chodzimy sobie, jakbyśmy sobie skakali do przodu, do tyłu i zmieniając pozycję, odbijając piłeczką. Hop, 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 hop. I tak minutę czasu. Hop, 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 hop. To ćwiczenie poprawia mobilność. Hop, hop, hop. Trudność jest uwarunkowana od tempa pracy oraz warunków. W tym przypadku położenie, podłoże jest nierówne, wiatr pada ze śniegiem, gradem. Jest naprawdę trudno. Oczywiście nie moglibyśmy zapomnieć na koniec o rozciąganiu. Wykonamy sobie trzy podstawowe ćwiczenia. Szeroki rozkrok i skłony do przodu, do środka, coraz głębiej i do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Powtarzamy tą czynność 10 razy. Następnie skrętoskłony. Hop, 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 hop. Następnie skłon do lewej nogi. Trzymamy 5 sekund i zmiana do drugiej. Trzymamy 5 sekund i zmiana do drugiej. Oczywiście rozciąganie również jest kwestią indywidualną. Każdy niech wybierze ćwiczenia pod siebie. Ja mogę jeszcze zaproponować, świetnym przykładem jest przysiad kozaka. Schodzimy mocno na dół, wyprostowani. Przytrzymujemy 5 sekund i zmiana na drugą nogę. Hop. 5 sekund trzymamy i tak dalej. 10 razy. Raz jedna, raz druga.
Proste, prawda? To do dzieła! W dzisiejszym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do aktywności. Jeżeli Wam się podoba, zostawcie łapkę pod filmem. I z tego miejsca serdecznie zapraszam Was do śledzenia naszego fanpage'u na Facebooku ZiemoFit Motivation 24, a także ExtregoSA. Razem wspólnymi siłami możemy więcej.